Taki klimacik w autobusie akurat tutaj mamy. Jak widzicie, kadzidełka się palą, muzyczka leci. Dzieje się. Coś nowego. Jeszcze takiej architektury nie widziałem, przyznam szczerze tutaj. Widziałem domki na drzewie, ale nie tego typu. A przyznam, że robi wrażenie. Tak widzicie, kanalizacja idzie zewnętrzna. Wow, ciekawy jestem, jaki widok jest, bo tam ogólnie słychać w tle, zresztą słyszycie, morze jest, więc słychać mega fale, więc ogólnie tu jest bardzo blisko plaża, więc pewnie widać jeszcze piękny widok stamtąd. A tu macie kolejna budowla w podobnym stylu. Najbardziej ciekawy jestem ogólnie komarów tam w środku, bo widziałem akurat to, co teraz nakręciłem, to widziałem, było do wynajęcia. Zastanawiałem się nad tym, ale widziałem otwarte też pary i stwierdziłem, no nie ma takiej opcji nawet. Bo najgorsza dla mnie opcja to jest właśnie z tymi moskitami. Gdyby nie one, to nad tym się nie zastanawiał. O, chyba znalazłem ścieżkę na wodę. Nie wygląda specjalnie, szczególnie, ale sobie sprawdzimy. A w sumie idę tymi krzakami tak na cwaniaka, zapomniałem, że tu są te węże i inne szkodniki. O wow. No to ładne. Tu macie kaktusika. No przyznam, że klimacik jest spoko, ale mega gorąco. Jak widzicie, tropiki, ale piach to aż parzy. To, co tu widzicie, to jest zieleninka, którą właśnie ludzie żują, a później plują tym na czerwono, między innymi. A to jest ogólnie lokalny targ, w którym sobie kupiliśmy ananasika za 8 zł za kilo. Fajny klimacik. Jak widzicie, to wszystko są łódki rybaków. A tu są ich takie budki, nie wiem, czy to są domki, raczej nie, to bardziej są takie budki na przekimanie albo na przetrzymanie jakichś rzeczy raczej. Taki tam spowalniacz ruchu. O kurde, na pewno pewnie nie widać tego, ale to jest bardzo dużo świetlików. Mega ładnie to wygląda.
Mój kolejny poranek, trochę w innym miejscu. Właśnie życie się budzi. Nie wiem, czy to słyszycie, ale tu jest tyle ptaków. Całą noc zresztą było słychać pawie i inne zwierzaki. Lubię takie poranki. Te dźwięki są. Tu, gdzie właśnie jestem. Sri Lanka.
Te małe szoguny są tak głośne i zazwyczaj to one budzą wszystkich. Wiewióreczki. I moje śniadanko. To są chyba paraty. To będzie omlecik, masala. A to nie wiem, jak się nazywa, ale ogólnie to jest na słodko. To jest taki ala omlecik i w środku zazwyczaj jest na słodko zrobione. Wiórki kokosowe z czymś. Ogólnie to dobre jest. Zresztą tak jak wszystko, co jest słodkie. No i mega fajnie. Problem sam się rozwiązał, ponieważ pan przyszedł do mnie, powiedział, że mogę zostać tutaj jeszcze parę dni. Więc super, bo nie chciałem się przemieszczać i szukać tego, więc zostanę tutaj jeszcze 2 dni co najmniej. Pan jest bardzo przemiły, jest mega pomocny, bo mi za mega okazyjnie cenę wymienił właśnie dolary. Dla mnie osobiście by dużo inną cenę dali, dużo gorszą. A odnośnie noclegów. Też powiedział, że mogę kolejne noclegi bez strony internetowej zabukować taniej, ale ja stwierdziłem, dobra, i tak jestem zadowolony, to nie jest też drogo. Tamte 2 zł, 3 zł mnie nie zbawi, że więcej zapłacę, dla niego to jest dużo, więc zapłacę taką samą cenę, a mniej więcej kosztuje mnie to 41 zł nocleg, więc i tak jest git. Internet może nie jest najlepszy, ale ja mam i tak dalej swój w telefonie 100 giga, więc dla mnie to wystarczy. A, jeszcze mój plan na jutro, bo dzisiaj sobie to odpuszczam. To jest właśnie ściąć to i ogolić to. I właśnie mam w planach pójść do takiego barbera z masażem za całe 26 zł powiedzmy. A właśnie tutaj pan przyszedł, powiedział, że on ma jakby co kolegę, który by mnie zetnie górę i dół, tylko że to bez masażu za 6-7 zł, a tamten tak naprawdę, bo to bez masażu by wyszło z 16 zł, bo to masaż tam dodatkowo wychodzi 800, czyli zdyszkę dodatkowo. Ale ja chciałbym z tym masażem spróbować, bo jeszcze nie miałem, chciałbym spróbować mimo wszystko.
Tak prezentuje mu się obiadzik. To często dają do obiadu, to jest takie ciasteczko kruche, które jest smażone na świeżo. To standardowo, to znaczy standardowo, to jest jajko, tak jak na śniadaniu, tak widzicie, ryż, to jakieś pikle, nie wiem jakie, taka mieszanka. Cóż za dziwny owad, patrzcie. O, skoczył. Odkrywamy nowe owady. Mini gekonik. Właśnie wlazł mi do pokoju. To ciekawe ustrojstwo jest, ponieważ to jest takie ala kadzidełko. I jest bardzo dobre, bo odstrasza mega dobrze komary. Są różnego typu te kadzidełka, ten akurat bardzo powoli jakoś się jara. Znaczy zazwyczaj one powolutku się jarają, tylko że więcej dymu wytwarzają niż ten. Ale są mega skuteczne. Fajnie odstraszają komary.
To, co widzicie, to jest moja kolacja. Jest godzina 21. Myślałem, że będzie o 18. Ale okej. Widzicie tego robaka? To jest świetlik i w nocy on myga. Widzieliście przed chwileczką to mignięcie? Bo właśnie jego dupcia. Ale coś powoli odpala ten silnik. <laughs> Się nagrzewa. O, jak tutaj fajnie widać właśnie, jak ten robak świeci, widzicie? Śniadanko. To jest coś nowego. To jest coś nowego. A to jest jakiś deserek w liściach. Ciekawy jestem do końca, co to jest. Wygląda jak placuszek. Z reguły nie wiem, jak to jeść, więc sobie wszystko miksuję. Tak jak tutaj. Wziąłem ten placek, na to położyłem jajko, <laughs> włożyłem tam makaronu i ten sosik. I teraz będę to wcinać jak taki burgerek czy coś. Najlepsze tak. Bo zawsze jest dużo tego wszystkiego i nie wiadomo, co czym jeść. Najlepiej ogólnie to jest sobie miksować. Ja to akurat sobie robię takie ala kanapeczki nasze. Kto tu się czai na moje śniadanko? Wczoraj dostała banana, więc wraca. Dobra, zabieramy się za tego placucha. No słodko. Spoko. To jest w środku jakaś masa kokosowa z czymś. To jest takie suchawe, ale spoko. To jest taki placek suchy. I co to śniadanie? Chyba zapłaciłem 8 albo 9 zł maksymalnie.
Jedna z randomowych, powiedzmy, że plażyczek. W ogóle myślałem, że to taka piękna bryza się unosi, no nie? Się zatrzymałem, w okularach byłem, to nie do końca widziałem, a się okazuje, że to po prostu ognisko ktoś pali. Patrzcie tam, jaka willa ma piękny widok, kurde, w ogóle willa ładna jest. Na bogato. Coś nowego, jak widzicie, tutaj ryby są gotowane. Wędzone. Ładnie pachnie. Ładnie tutaj, kurczę. Widać, że ludzie hajsy tutaj mają, fajne budynki są. Wszystko ładnie wygląda tutaj, bardzo mega zadbanie. Widać biedę, ale nie aż tak straszną jak w innych krajach. Znalazłem domek, który wygląda kompletnie jak w Santorini. Białe właśnie domki, takie niebieskawe okienice. Kurde, nie, telefon nie oddaje tego, ale ogólnie to bardzo ładnie wygląda. Te kolory. Wow, sztos. Miałem iść na latarnię morską, ale sobie odpuściłem ze względu na to, że mówiono, czytałem opinię, o małpy chodzą, że niby tam ludzi nie ma, że jest spoko, bo właśnie mało turystyczne, ale było bardzo dużo ludzi, dlatego sobie to odpuściłem. Ja już widziałem latarnię. A Śmigają małe łachudry. Tak jak widzicie, ogólnie mamy port. Jest pełno wszędzie statków, takie jak tu. I co jest najsmutniejsze, najdziwniejsze i ogólnie tutaj pierwszy raz się spotkałem chyba na Sri Lance z tym, że dzieciaki prosiły mnie o hajs, nie? I to taki chamski jeszcze do tego sposób, tutaj właśnie przy latarni, może tu trochę jest biedniej. Dzieciak po prostu wyskoczył na ulicę, młody, nie wiem, dwunastolatek może, i chciał mnie zatrzymać dosłownie, już prawie mnie za skuter łapał, żeby zatrzymać i do mnie ręce wyciąga, że money, money, money. I ja tak nie lubię czegoś takiego, a jeszcze to było takie chamskie, perfidne, że mnie zatrzymał, żeby pieniądze prosić. No to jest bardzo niefajne, niekulturalne i to turyści nauczyli tego w głównej mierze. Mamy jeden z portów. Tu fajna, patrzcie, jaka wysepka. Widzę, że można tam wejść.
Ay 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 ugayam galayaman ugayam galayaman Hanna kaninandat dato tan kanigan ganason di kultura di lubong ugayam kinatigkar kan respeto dayaw kan kinapudno yamanan mi da kayun ap-apo ay ugayam galhayaman.
Patrzcie, jaki zamek tu się buduje. Ogólnie tu, jak widzicie, jest jedno skrzydło, tu jest środek, a tam jeszcze się ciągnie drugie skrzydło takie samo. Gigant. Po prostu kolos tak z daleka się rzucał w oczy. Aż sprawdzę, gdzie ja jestem. Chyba Mirissa mi się wydaje. A się okazuje, że nie, jeszcze nie jestem w Mirissie. Jeszcze z 5 minut jazdy mam. Jestem przed Mirissem, w stronę Tangalli. Jak widzicie, kolos. To jest ścieżka do kokosowego wzgórza. No i to jest te słynne kokosowe wzgórze. Ale gdyby tak uciąć tu u góry, bez ludzi, to ładnie tutaj jest. Powinno właśnie być, <laughs> jak to wygląda na Instagramie, a jak wygląda rzeczywistość. Tak jak widzicie, tam jeden człowiek z tyłu sobie się ustawia, żeby zdjęcie robić, a tak to jest kolejeczka. Tu fajniejsza perspektywa teraz jest. <laughs> Widać właśnie, jak to wygląda. Patrzcie tam. Gdzie jedna osoba tutaj sobie siedzi. Czekajcie, mój paluch. I tam powiedzmy robi zdjęcie, a reszta czeka w kolejeczce. Nie. Zobaczyłem, nagrałem ich, jak sobie robię zdjęcie, wracam. Jak tu strasznie dużo wiewiórek wszędzie jest. Patrzcie, tutaj sobie też śmiga jedna. Szczurek.
Taki tutaj właśnie mamy malutki targ. Każdy pokój ma jakiś plus. Tamten miał fajny taras, ten ma hamak, a tamten będzie miał mega fajny widok. Się okazuje, że ten przepiękny kokosowy dach trzeba wymieniać co roku. Tego nie wiedziałem, myślałem, że on trochę dłużej służy, więcej sezonów. Się okazuje, pan mówi, że co roku muszą wymieniać. Teraz właśnie pani siedzi 3 dni, plecie to. Wiecie co? Właśnie sobie się doliczyłem, bo tak ostatnio wymieniałem pieniądze, bo już mi się skończyły i tak wiedziałem, że coś kurde nie gra. No i sobie stwierdziłem, że zrobię kalkulację, bo ja robię rozpiskę, ogólnie sobie zapisuję zawsze, jak coś wydaję, więc wiem, ile dokładnie wydałem, na co. Sobie zrobiłem rozpiskę teraz, ile mi hajsu poszło na co i ile rozmieniałem, ile razy i bla bla bla. No i doszedłem do wniosku, że brakuje mi 25 tysięcy rupii, czyli to jest równowartość 350 zł. Zajumali mi i nie wiem gdzie. Próbuję sobie przypomnieć, kiedy ostatnio liczyłem pieniądze. Kiedy to było możliwe. Zazwyczaj miałem przy sobie większość. Kiedy prysznic brałem, kiedy spałem. Nie mam pojęcia. 350 zł zajumali mi. Pierwszy raz mi coś się takiego zdarzyło. Ja tutaj się zastanawiałem nad tym, znaczy zły byłem ze względu na tego fryzjera, że chciał mnie oszukać, <laughs> a mi tu ktoś zajmował 350 ziko. To jest, kurde, to jest mega duży budżet. Bardzo duży budżet. To jest moje, powiedzmy, 10 dni noclegów. Czy 9. Albo tydzień po prostu takiego życia. Kurna. No, pierwszy raz coś mi się takiego zdarzyło. Jestem w lekkim szoku, przyznam szczerze. Mam niesmak, bo wczoraj czytałem jeszcze, że tutaj trzeba na plaży uważać akurat, że często pusta plaża, idziesz na 5 minut popływać, wracasz, pieniędzy nie ma. I że to bardzo często jest tak na plażach tutaj, że trzeba mega uważać. Musiałem mieć dokładnie to samo. Gdzieś, nie wiem, zostawiłem na 30 sekund może portfel. Ciężko mi stwierdzić. A idzie ta rodzinka, która myślałem, że to są luwaki, a to są mangusty, z tego co sprawdziłem w internecie. Jak widzicie, to w ogóle jest cała rodzinka.
Patrzcie, co tu mam. Pani pawica z malutkimi pawiątkami. Tego jeszcze nie widziałem. Pawi tu jest pełno, ale jeszcze maluśkich takich bobków nie widziałem. <laughs> Jak widzicie, to jest Coca-Cola. Nie wiem, czy wy wiecie, ale oni mają inne produkty oprócz Coca-Coli. To jest na przykład Lion. Jest nazwane to imbirowym piwem, ale to z piwem chyba nic nie ma wspólnego, ponieważ nie jest piwem. Przynajmniej mi się wydaje, że to nie ma procent. To jest bardziej taka oranżatka. O smaku lekkim imbirowym, bardziej to jest słodkie. Zamówiłem owoce morza właśnie z makaronem. Przyszła taka gigantyczna porcja. Wow. Bardzo ciekawą rzecz odkryłem. Właśnie przed chwileczką sobie szedłem i tak patrzę, kurde, są wszędzie pstryczki elektryczki na słupach. Się zastanawiam, do czego one służą. A później patrzę, tam jest lampa. I macie pstryk, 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 świeci, pstryk, ostro. Czyli wychodzi, że żeby <laughs> latarnię sobie zapalić, trzeba sobie samemu kliknąć. Ostro. Pierwszy raz się z czymś takim spotykam. Tam ponoć gdzieś są żółwie. Fajnie to wygląda jak taka wydma w sumie. A to plaża jest. No jestem na plaży. Niby mam możliwość tutaj szukania żółwi, ale to trzeba czekać do 18:30 na wykluwanie i do 22 bodajże chyba, czy 22:30 na składanie jajek. I to trzeba jeszcze kawałek podejść. Nie wiem, czy jestem gotowy na to. I czy mi się chce. Bardzo ciekawe domki gliniane. Właśnie byłem tutaj na plaży, tylko po drugiej stronie przyszedłem przez ten resort, mega fajny. Widać, że komary tam są, ale klimacik, bajka. Nieład, a zarazem to <laughs> jest fajne. Patrzcie, jak ładnie księżyc dziś świeci. Widzicie te migające coś? To są świetliki. I uwierzcie, na żywo to dużo lepiej wygląda, bo tu widać więcej detali. Jak to fruwa, to tak wygląda jak takie malutkie wróżki fruwające. I one są wszędzie. Tu jest cała polana taka i takie bagno, powiedzmy, zlewisko. Całe jest zawalone właśnie tymi świetlikami. Pięknie wygląda to.
No i mamy śniadanko. Trochę w innym otoczeniu. Dalej jestem w tej samej miejscówce, ale inny domek. Jestem bliżej natury. A ostatnio na Instagramie chyba opisywałem odnośnie dachu robionego z palmy kokosowej. To właśnie, że jest namaczana na początku, bo jest to bardzo sucha, więc jest najpierw namaczana, właśnie tak jak tu widzicie w bajorze, jest pod wodą po to, żeby ją zmiękczyć, a później sformowane z tego plecionka taka, jest robiony dach, ściany i inne rzeczy. Właściciel powiedział, że je gania, bo to są szkodniki, ale turyści je dokarmiają, właśnie tak jak ja to zrobiłem. Przez to przychodzą. Patrzcie, jak słodko wygląda ta wiewióreczka. Dostała ryżowe coś i zadowolona. I szczurek. Ale długie te pazury ma. Jak kościotrup jakiś. Jakiś nowy robal. Wygląda jak mrówka, ale jest bardzo duży. Trochę jak modliszka. Ale za małe na modliszkę. Dziwne. To jest chyba głowa bufalo. Patrzcie, jakie to wielkie w ogóle zęby ma. Czekajcie, przyłożę rękę dla porównania. Mega wielkie. Się nie spodziewałem. W ogóle teraz jak na to patrzę, to wygląda trochę jak buzia takiego rekina jednego. Tu pani właśnie robi plecionkę. Jak widzicie, to bardzo szybko idzie. Ogólnie co drugi liść jest zaginany. Myślałem, że to trochę inaczej jest zrobione. Sprawne ręce już. I tak wygląda produkt gotowy. Tak się prezentuje mój domek z zewnątrz.
A tu macie jeszcze śmieszne okienko mam. Można podglądać. W sumie to tylko ludzi. Nie wiem do czego, czy to jest do wentylacji. To kolejne danie dal. Fajne. Biorę się za szamę. To jest curry. To, co widzieliście, ten ryż i curry kosztował mnie plus jeszcze mała kolka. Plus 10% naliczyli sobie. Nienawidzę tego. Plus 10% sobie doliczyli jeszcze takiego napiwku, co też mi się nie do końca podoba. Nie wszędzie to jest praktykowane, głównie w tych najbardziej turystycznych miejscach sobie doliczają po prostu 10% albo w 20%, zależy od restauracji. I kosztowało to prawie 4 dychy, więc to było sporo, jak na warunki lankijskie Sri Lanki, ale było bardzo dobre, bardzo, bardzo, bardzo mi smakowało. Dawno nie jadłem tak dobrego curry z ryżem. Się najeżarłem tak jak świnia, ale wszystko wciągnąłem, każdy możliwy kawałeczek, kropelkę tego sosiku, bo to było przepyszne. Plus dodatkowo jeszcze tam, za tym białym samochodem, jest drugi samochód, w którym jest pełno owoców. To kupiłem sobie, wychodzi mniej więcej 450 rupii, czyli 6 z hakiem za kilo ananasa. No to też mi wyszło chyba 9 zł za ananasa, ale ostatnio kupiłem w markecie, to był taki pyszny, dawno nie jadłem tak dobrego. To samo awokado, trochę droższe było, bo kosztuje z 13 zł za kilo. Ale właśnie ostatnio kupiłem w markecie, o Jezus, jakie dobre było. Dawno nie jadłem tak pysznego mango. Nie wiem, skąd one ściągane, nie wyglądało tak czysto, jak normalne zazwyczaj są, jeżeli chodzi o skórkę, ale było sztos, po prostu sztos. Jak nigdy nie mogę znaleźć bawołów w wodzie, to tutaj patrzcie, ile tych krów, czy tam co to jest, siedzi w bajorze. Dzika natura, część 2568. Tu macie konika polnego, który jest inny niż nasze. Tak się prezentuje ten dzikus. Nie jest wielki. Macie porównanie z moją ręką. W ogóle on żyje? Żyje, dobra. Patrzcie, niemalże mam tutaj kokosy na wyciągnięcie ręki. Brakuje mi z 1,5 metra. Może mniej, nie wiem, ciężko stwierdzić. Tak czy siak macie palmę, dotykam, więc bardzo bliziutko. Patrzcie, jaka wiewiórka gigant. Jaki kloc. Myślałem na początku, że to jakiś kot. Wow, patrzcie, jaki ładny kolor ten dzięcioł ma. Patrzcie, co tu przylazło.
Spora gadzina. Jak widzicie, tutaj jest po prostu dżungla. Wszystkie zwierzaki można spotkać. Ja teraz wszystkie te zwierzaki, co nagrywam, są w obrębie metra, dwóch, trzech mojego domku.
Czyli wychodzi na to, że nawet nie trzeba się ruszać, zwierzaki same przychodzą. Tak zresztą widzieliście te wiewiórki, dwa typy. Ta jaszczurka, węże miałem, przeróżne owady i inne małe gadziki, mniejsze jaszczurki też były przeróżne. Nie to, że jeden typ, tylko były różne. Mangusta, pełno różnych ptaków. Zresztą tak samo tam byczki latają, jeszcze się w błocie paplają. Ogólnie wszystkiego tutaj jest, to jest mega fajne. Jest taki fajny vibe, dlatego tutaj zostałem 6 dni, mimo że tutaj nic specjalnego nie ma. Jest nawet ciepło. Trochę za ciepło nawet w tym domku, w którym teraz jestem, bo w tych poprzednich to jeszcze było w miarę ok. Tutaj jest blacha, więc bardziej się nagrzewa, to bardziej jest jako sauna. Ale to nie zmienia faktu, że dalej mi się tutaj podoba. Jestem ogólnie w trzech małych ptakach i to jest w Tangalli miejscowości. To jest południe Sri Lanki. Tak czy siak miło jest posiedzieć, pochillować z dala od zgiełku tego chaosu. Ogólnie mega tu robotę robią zazwyczaj wieczorem świetliki. Uwielbiam po prostu, to jest takie magiczne, jak tu wszędzie po tej polanie, po tej, wszędzie świetliki latają, a najfajniej to zawsze wygląda tutaj właśnie na drzewie, jak one latają, bo to już w ogóle wygląda bajeczka. I a co jest najśmieszniejsze, że w innych krajach byłem, to było trzeba zapłacić za te wycieczki. Pamiętam, że w którymś kraju akurat chciałem na to pójść, ale nie mogłem, bo coś mi nie pasowało po prostu, nie pamiętam co. A tu mam za free. <laughs> Sobie idę po prostu gdziekolwiek, wszędzie są te robaki. Które, tak jak wspominam, one nie są za piękne za dnia, ale w nocy jak ich nie widać, tylko widać światełka, to jest cacunio. Właśnie takie listki były teraz opalane, pojedyncze pędy, które są nacięte w ten sposób. Ale ładny kolor to ma w telefonie. Właśnie rozmawiałem teraz z właścicielem i powiedział mi, że to właśnie opalane, bo przez chwilę wystarczy, ale te liście właśnie kokosowe, jak są opalane, to później są bardzo mocne i są na tyle mocne, że można używać ich jako lin i właśnie są do związywania dachów. Ciekawy motyw. To jest mega praktyczne, kurde, oni wszystko wykorzystują. Bambusy, palmy kokosowe, to jest, kurde, fajne. Tym bardziej to bardzo ładnie wygląda zawsze.
Tak jak widzicie, tu jest właśnie robiony, naprawiany ten dach.
Ogólnie każdy pokój pan ma popisany. Myślałem, że to ludzie po prostu sami piszą i teraz zrobić z tego tradycję. I na wyjeździe dał mi dwa markery i poprosił mnie, żebym coś napisał. Więc napisałem w moim ostatnim pokoju, bo ogólnie w każdym u niego spałem, taką sentencję. Powiecie, czy jest spoko. Nie odkładaj marzeń, odkładaj na marzenia. Bardzo się z tym utożsamiam. Uważam, że trzeba odkładać na marzenia, a nie odkładać marzeń i trzeba je spełniać. Bo marzenia są nie po to, żeby o nich myśleć, tylko trzeba po prostu to robić, spełniać, próbować, kombinować, cokolwiek. To są moje priorytety, staram się do nich dążyć cały czas. Jak spełnię jakieś marzenie, to staram się tworzyć jakieś kolejne, mniejsze bądź większe. Dobra, jadę dalej, więc nara.